W grę wchodzą już nie tylko oryginalne skrytki w autach. Przemytnicy ścigają się w pomysłach, by do Polski dotarły nie tylko papierosy czy alkohol, ale także środki ochrony roślin, bursztyny i narkotyki. Przykłady przemytniczej kreatywności zadziwiają i szokują. Nie ma jednak dnia bez wpadki. Izba Celna w Przemyślu tylko w ubiegłym roku udaremniła próbę przemytu ponad 35 milionów sztuk papierosów i ponad 8 milionów litrów alkoholu.
Widzimy tutaj przykłady ludzkiej pomysłowości. To są wszystko części samochodowe, zbiorniki na gaz, zbiorniki paliwa.
To części aut, które w ubiegłym roku próbowały przekroczyć polsko-ukraińską granicę w Medyce. Przemytnicy próbują ukrywać papierosy także w akumulatorach i lusterkach samochodowych.
Widzimy, że są specjalnie wycięte Tu w tym miejscu znajdowały się papierosy. Czyli na przykład w tym wewnętrznym pojemniku była benzyna, to znaczy papierosy, na zewnątrz była benzyna.
Tylko w miniony weekend w jednej z takich samochodowych skrytek celnicy z Korczowej znaleźli 1,5 tysiąca paczek papierosów. W sumie do magazynów Izby Celnej w Przemyślu w ubiegłym roku trafiło 35 milionów sztuk papierosów. Udaremniane są próby przemytu na bardzo dużą skalę, ale także takie przypadki.
Podróżna przewoziła przez granicę w opakowaniach jednostkowych pestek słonecznika, które wyglądały jak fabrycznie pakowane. W każdym pieczołowicie były umieszczone albo jedna, albo dwie paczki papierosów. Z naszego doświadczenia jeszcze spotkałem się na przykład z absolutnie kuriozalną sprawą, kiedy to paczka papierosów była zapieczona w cieście jak krokiet i to było przewożone przez granicę.
Był też papierosowy tort porzucony na przejściu w Korczowej, prawdopodobnie z obawy przed kontrolą, a w środku 45 paczek papierosów. Kilkaset innych przemytnik ukrył na swojej posesji w psiej budzie. A to efekt innej rutynowej kontroli. Właściciele auta tłumaczą, że przemyt to ich sposób na biedę i brak pracy.
У нас роботи нема, ну що нам робити в Україні? У нас як безробіття повністю, то як ми можемо десь два картони перевезти, все одно будемо десь якісь пару гривень.
Na Ukrainie nie ma pracy, co mamy robić? Dwa kartony przewieźć to za mało, nie ma za co żyć. Do magazynów Izby Celnej w ciągu ubiegłego roku trafiło też ponad 8 tysięcy litrów alkoholu. To zarówno markowe trunki bez polskich znaków akcyzy, jak i alkohol niewiadomego pochodzenia, rozlewany do plastikowych butelek, który prawdopodobnie miał trafić na pobliskie bazary. Celnicy zatrzymali też ponad 1400 kg bursztynu. Odnotowują jednocześnie zupełnie nowe trendy w granicznym przemycie.
W roku ubiegłym znaleźliśmy ponad 30 kg substancji psychotropowych. Znaleźliśmy również anaboliki, znaleźliśmy tego typu substancje, które nie mogą być dopuszczane do obrotu, typu środki ochrony roślin.
Efekt granicznych kontroli to ponad 20 tysięcy spraw celno-skarbowych i ponad 4,5 tysiąca mandatów karnych, dwukrotnie więcej niż rok wcześniej.
Kwota mandatów, którymi ukaraliśmy osoby dokonujące przemytu w ubiegłym roku, sięgnęła prawie 2 milionów złotych. Jedną z konsekwencji przemytu jest także Rekwirowanie samochodów, które posłużyły do przemytu, i w ubiegłym roku do naszych magazynów trafiło 284 takie pojazdy.
Celnicy złożyli też ponad 160 wniosków o zobowiązanie do powrotu i wnioskowali o umieszczenie 9 osób w wykazie cudzoziemców, których pobyt na terenie Polski jest niepożądany.